GRU. Droga Aha To moje życie, tak, to moja droga Z uśmiechem budzę się, każda chwila jest nowa mnie rzeczywistość, tworzę te słowa Miłość, zajawka, dalek, to wszystko od Boga Popatrz w przyszłość, niektórzy mają wszystko Nie każdy to rozumie, nie wiedzą co to czystość Eliminuję z miejsca mentalne niewolnictwo Wygrała twoja słabość, a byłeś już tak blisko Czasem też mam dość, lecz dalej podążam Na nic twoje żale. Pogrąża sam, ja idę tam, gdzie nadzieja, gdzie promienie słońca WDZ, powtarzam bez końca Ucz się, pracuj ciężko, dnia każdego Trening czyni mistrze, dużo w tym dobrego Pierwszy krok to początek, by osiągnąć szczyty Działaj świadomie, przestań, na farta liczysz